Mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam nowe błędy na nieskończonego expa w trybie kreatywnym, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby w przyszłości nie przegapić kolejnych błędów właśnie na nieskończonego expa. I wyzwanie na ten film to myślę, że tak 900 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę, a jeszcze na samym początku przejdźmy sobie do wyników konkursu na karnety bojowe. Moi drodzy, także jesteśmy na stronce do losowania i tak, właśnie tutaj sobie dałem link do filmu i tak jak widzicie, było 1700 komentarzy, więc naprawdę bardzo dużo i przechodzimy sobie do trzech zwycięzców, którzy właśnie ten karnet dostaną. Także tutaj mamy pierwszego zwycięzcę, następnie przechodzimy sobie do kolejnego zwycięzcy, jakim jest właśnie ten ziomeczek i przechodzimy sobie do ostatniego zwycięzcy, jakim jest, uwaga, uwaga, ten oto ziomeczek. Ale spokojnie, moi drodzy, jeżeli nie udało wam się wygrać, no to w przyszłości jeszcze będą jakieś konkursiki, także nie macie o co się bać. Wystarczy, że będziecie po prostu mieli subika z dzwoneczkiem, a teraz przechodzimy do filmu. Także przechodzimy sobie do pierwszego błędu. Oczywiście, żeby odpalić, że tak powiem, mapkę, musimy sobie wejść tutaj, w kod wyspy, wpisujemy kod wyspy, klikamy Enter i rozpoczynamy sobie po prostu rozgrywkę. I moi drodzy, niestety, ale po prostu za każdym razem, jak jakaś nowa mapka wchodzi, to praktycznie jest ona automatycznie usuwana, w sensie ten exp się w ogóle nie zalicza, także no, jeżeli te mapki jeszcze działają, to lepiej z nich skorzystajcie. Jak coś, to nie ma za to bana, ponieważ naprawdę dużo, że tak powiem, osób to pokazuje. No i za to bana nie ma. Jedyne co jest, to Epic Games po prostu te mapki, gdzie na przykład tego expa rzeczywiście da się dostać, no to po prostu usuwa te mapki, także tak to mniej więcej wygląda. I musimy sobie tutaj poczekać na tej mapie akurat 70 sekund, także naprawdę całkiem fajnie. Także moi drodzy, gierka już się rozpoczyna. Jeszcze na samym początku, moi drodzy, chciałbym tylko wam powiedzieć, że jak coś, no to wszystkie kodziki do tych mapek będziecie po prostu mieli w przypiętym komentarzu. I tak, respimy się tutaj i w tym oto momencie, na samym początku, dostajemy pierwszego expa za przeczytanie patch note'ów, więc czytamy, dostajemy 700 expa. W moim przypadku będę dostawał troszeczkę mniej expa, ponieważ za, że tak powiem, poszczególne rzeczy tutaj powinniście dostawać o właśnie nieco więcej, lecz ja mam już, że tak powiem, limit expa w trybie kreatywnym. Więc teraz chodzimy sobie wokół tego wszystkiego tutaj i mamy tutaj monetkę. Tak jak widzicie, dostałem 700 expa, kolejne totalnie za darmo. Normalnie powinniście dostać gdzieś tak od 3 do 5 tysięcy expa, także nie macie się tutaj o co martwić. Teraz lecimy sobie w górę i tak jak widzicie, mamy tutaj kolejną monetę, za którą otrzymujemy expa. Tak jak i również tutaj mamy też kolejną monetę, za którą otrzymujemy expa. Tylko coś się popsuło i nie mogę tam do góry sobie polecieć. Ale tak, ogólnie no to dostajecie tutaj właśnie expa za zbieranie monetek, także naprawdę bardzo fajnie. Mogę tutaj wlecieć? Nie, nie mogę tutaj wlecieć. Tak jak również, moi drodzy, widzicie, mamy tutaj coś takiego jak zrzuty zaopatrzenia, także Zaraz wam pokażę również, co się w tych zrzutach zaopatrzenia znajduje. Wezmę sobie tutaj, nie wiem, weźmy sobie tą broń. I tak, spróbujmy <laughs> zebrać tę monetkę, bo ja mam z tym straszne problemy i o, uda się? Dobra, coś się popsuło. Dobra, ale tak czy siak, tam macie również monetkę. I tutaj mamy zrzut zaopatrzenia, moi drodzy. Co jest w takowym zrzucie zaopatrzenia? No tak jak widzicie, on ma troszeczkę dużo HP, bo aż 10 tysięcy, więc to oznacza, że chyba jest w nim coś naprawdę dobrego. Już wam tłumaczę. Znajduje się tam jeszcze więcej expa, ponieważ tam też jest monetka. Także moi drodzy, jeszcze raz przypomnę, że ja dostaję troszeczkę mniej expa, dlatego że mam limit expa w trybie kreatywnym. Danego dnia mamy po prostu dany limit i po prostu no, nie możemy na przykład w pewnym momencie zebrać tyle expa, ile normalnie byśmy sobie zbierali. Także dobra, tutaj mamy ten zrzut zaopatrzenia, klikamy przeszukaj i tak jak widzicie, mamy tutaj kolejną monetkę. Za przeszukanie zrzutu dostałem 600 expa. Normalnie to by było z jakieś 5000 i tu zaraz powinien się... O, tu mamy kolejny zrzut i jeżeli się wam skończy, że tak powiem, ten exp, już wam nie będzie go doliczało, to wtedy po prostu restartujecie sobie giereczkę. Także przechodzimy sobie do kolejnego błędu i tym razem mamy taką oto mapkę. I tak, żeby wykonać tutaj błąd, to naprawdę dużo nie trzeba i już wam pokazuję wszystko, jak właśnie to tutaj wykonać. Także na samym początku, kiedy odpalacie sobie oczywiście giereczkę, to tutaj będziecie musieli wziąć dwa naprawdę ważne przedmioty. I czy to może się zacząć troszeczkę szybciej? O, dzięki, dzięki. Dobra, także tak jak tutaj widzicie, jestem na tej mapce i obecnie musimy sobie wziąć itemki. A najdokładniej mamy tutaj właśnie coś takiego jak Consumables plus more. Mamy tutaj masę itemków, ale to nas nie obchodzi. Przechodzimy sobie tutaj. Okej. I w tym oto momencie musimy znaleźć dwa przedmioty, jakimi jest właśnie jetpack oraz przy okazji balony. Więc to są te dwa przedmioty, które są najbardziej tutaj, że tak powiem, potrzebne. Tak jak tutaj widzicie, niektóre te przedmioty są po prostu zablokowane. Nie mam absolutnie pojęcia dlaczego, ale tak, bierzemy sobie jetpack i tutaj jest ogólnie masa tych przedmiotów i mamy również balony. Także to w sumie jedyne, co jest nam tutaj potrzebne właśnie w tej mapce. Teraz sobie wychodzimy. I tutaj mamy tą mapkę, musimy sobie zlecieć na dół. Tutaj zaczyna się tak naprawdę wszystko i dostaliśmy właśnie expa za tak zwany drop in, czyli właśnie za zejście sobie tutaj na dół. Teraz musimy zbudować się do tego, co jest w sumie nad nami. Ogólnie no to całość będzie polegała mniej więcej na tym, że będziemy po prostu cały czas wlatywali i wylatywali i będziemy w kółko otrzymywali expa. I tutaj, moi drodzy, po raz kolejny ja otrzymuję mniej tego expa, dlatego że po prostu mam już tą, że tak powiem, barierę w właśnie trybie kreatywnym, co oznacza, że będę dostawał tego expa po prostu mniej. Także na tym to mniej więcej polega. Tutaj, tak jak widzicie, czasami nam niszczy to budowanie. Odpalamy sobie balony w tym oto momencie. One mogą oczywiście pęknąć za pewnym razem, ale dobra, tak jak widzicie, w tym oto momencie otrzymałem expa.
I tak w kółko powinienem właśnie robić. Tylko czekajcie, musimy sobie zlecieć troszeczkę niżej. Teraz lecimy sobie do góry i tak jak widzicie, dostałem kolejne 300 exp. No i przechodzimy sobie do ostatniej mapki. Niestety ostatniej mapki, ponieważ w większości, że tak powiem, mapek jest obecnie naprawiana przez Epica. Troszeczkę słabo. Ale dobra, jesteśmy na tej mapce, oczywiście kodzik macie w przypiętym komentarzu. Na samym początku musimy sobie wziąć w tym oto momencie bronie, których tutaj nie ma, więc o, teraz są. Dobra, więc musimy sobie wziąć po raz kolejny granaty i musimy sobie wziąć balony, także naprawdę super. Następnie bierzemy sobie karabin jakiś szturmowy, teraz wyrzucamy sobie tamte bronie i klikamy sobie tutaj jeszcze Zero Delay Mode. I tak, tutaj zaczynamy, moi drodzy, całą naszą zabawę. Więc mamy tutaj takiego ziomka, który właśnie daje nam troszeczkę expa, jeżeli sobie tam od niego kupimy. To tak jak widzicie, on nam tutaj daje troszeczkę tego expa, no ale nie jest to jakoś dużo, no tak jak widzicie, kupiłem od niego 5 razy expa, dostałem 120 expa. I w tym oto momencie tam, moi drodzy, jak i również tam po drugiej stronie, widzicie takie platformy, więc musimy sobie nadzwyczajnie w świecie użyć właśnie balonów. Używamy balonów, następnie używamy granatu i lecimy sobie właśnie tam, do tego miejsca, które jest w tamtym oto właśnie miejscu. Tak to mniej więcej wygląda i w tym oto właśnie momencie tam lecimy, bo tam będzie cały w sumie ten błąd, który jest naprawdę banalny do wykonania, tylko musicie tam po prostu dolecieć i... Ej, kurde, ty, bo <laughs> okej, na tych balonach się troszeczkę długo leci. Także ja wam to oszczędzę, moi drodzy, ale musicie dolecieć dokładnie w te miejsce, gdzie jest tam ta platforma. Więc jestem już na tej platformie, no jest ona troszeczkę daleko od miejsca respu, ale mamy tutaj takie oto coś i wystarczy, że na tym będziemy sobie po prostu skakali i tak jak widzicie, no ja tutaj dostaję troszeczkę mało expa, no ale to nic tak naprawdę nie zmienia, ze względu tylko i wyłącznie na to, że no jak już mówiłem, mam, że tak powiem, przekroczony dzisiaj limit i skacząc na tym będziecie otrzymywali, tak myślę, że nawet do no tak 500, a nawet i 1000 expa, także całość naprawdę da się zrobić szybko. Tym bardziej da się ustawić też automatyczne skakanie gdzieś tam w ustawieniach, także myślę, że na spokojnie. I to by było na tyle, moi drodzy. Naprawdę chciałbym was przeprosić, że w tym filmie było tak mało tych mapek i nawet nie wiem, czy one obecnie jeszcze działają, ponieważ na przykład chciałem sobie sprawdzić mapkę od jakiegoś ziomeczka, który wstawił właśnie to na YouTube'a i wstawił to godzinę temu, na moment jak ja to nagrywam, i okazało się, że ta mapka już nie działa, więc Epic Games naprawdę szybko nerfi te mapki, więc skorzystajcie lepiej, póki to jeszcze możliwe. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że w następnym filmie będzie więcej mapek, o ile Epic Games po prostu wszystkich nie usunie. Także trzymajcie się i widzimy się oczywiście w następnych materiałach. Kolejny film z błędów pojawi się pewnie też jakoś niedługo. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, yo!